Cześć, witajcie, Krzysztof z tej strony. Dzisiaj będzie o Flicu. Jest to zestaw przycisków, dzięki którym możemy sterować różnymi, powiem szczerze, urządzeniami, ale generalnie też funkcjami w telefonie chociażby. I są dwie wersje generalnie tego. Jedna to jest same przyciski, czyli dwie sztuki, które możemy sobie skonfigurować w ten sposób, że będą one działały tylko i wyłącznie z telefonem, do którego to podepniecie. Czyli zawsze musicie mieć telefon ze sobą, który ma dostęp do włączonego Bluetootha, no i czasami internet, bo w zależności od tego, co sobie ustawicie po kliknięciu w ten przycisk. Generalnie on jest, zestaw składa się z dwóch przycisków, takiego małego uchwytu i ma trzy generalnie jakby stany, to jest raz kliknięcie, dwa razy kliknięcie i kliknięcie i przytrzymanie. A drugi zestaw, który też posiadam, to jest z kolei zestaw, który ma cztery przyciski i ma dodatkowo hub, który generalnie ma tą funkcję, że nie potrzebujecie już wtedy ze sobą trzymać telefon, tylko chodzi o to, że te przyciski muszą być w zasięgu tego huba i generalnie mogą też uruchamiać, że tak powiem, różne rzeczy. Też ma te trzy stany, o których tym wcześniej wspomniałem i tu jak widzicie można jeszcze, czym się różni, generalnie mamy wyjście audio, mamy tutaj możliwość wysyłania jakichś małych, krótkich sygnałów na podczerwień, czyli sobie możecie zaprogramować to, żeby na przykład tak jakby kliknąć w jakiś przycisk na przykład na pilocie, czyli sobie możecie też sterować, nie wiem, włączaniem, wyłączaniem telewizora albo nie wiem, jakiegokolwiek innej rzeczy, które macie na podczerwień. Zasilanie, jak widać tu jest mikro USB, no i generalnie tu jest dual band, czyli 2,4 i 5 GHz. Dobra, przejdę teraz do prezentacji, w której opowiem troszeczkę właśnie o tym, jak to działa, a potem pokażę też Wam, jak to skonfigurować oraz no generalnie co jest w samej, że tak powiem, aplikacji, jak to wygląda. Ok, jak to działa na przykładzie takiej krótkiej prezentacji. Słuchajcie, pierwsza rzecz to ile za to zapłacisz, czyli taki standardowy mały pakiet kosztuje około 250 zł. Dostajecie naklejki, dwa przyciski, taki uchwyt, który możecie sobie przypiąć, nie wiem, do czapki czy do paska. Ja mam akurat w samochodzie do tej zasłony przeciwsłonecznej i generalnie w ten sposób uruchamiam sobie te moje rutyny dotyczące otwierania i zamykania bramy. Droższa wersja to jest 750 zł. Dodatkowo macie port podczerwieni i port RJ45, ale oczywiście bezprzewodowo też możecie tak podłączyć. No i co otrzymujecie? No po prostu to, że każda osoba będzie mogła po prostu używać. Tutaj oczywiście trzeba mieć zawsze ze sobą telefon, o tym za chwilę. Zasilanie bateryjne, bateria z tego co pisze producent to jest około 3 lat. U mnie póki co 18 miesięcy i bez problemu dalej wszystko funkcjonuje. Teraz na przykładzie Flica otwarcie bramy bez huba, czyli generalnie kupujecie ten najprostszy zestaw i uruchamiacie to wszystko za pomocą aplikacji w telefonie. Jak to działa? No generalnie macie to spięte z środowiskiem Flica. Jeżeli macie na przykład, tak jak ja w moim przypadku, napęd bramy przesuwnej i do niego dopięty moduł sterowania z Amela i on generalnie steruje włącz, wyłącz, czyli otwórz, zamknij bramę. No to jeżeli sobie środowisko z Amela połączycie z Amazonem, to generalnie właśnie można wykonywać rutyny z Amazona za pomocą Flica. Innymi słowy, wszystko możecie to sobie skonfigurować. Tam później jest też w dalszej części informacja i jest wideo, w jaki sposób skonfigurować taki przykładowy właśnie scenariusz. W przypadku z kolei jak macie właśnie takiego huba, no to działa to w ten sposób, że macie po prostu pilota podpiętego pod huba, nie potrzebujecie nic więcej i ta sama sytuacja zarządza po prostu przez sieć waszą domową i łączy się po prostu między tymi wszystkimi urządzeniami i steruje i zamyka i tak dalej. Teraz jeżeli w przypadku takim, że macie na przykład środowisko, nie wiem, Tuya, bo ona jest jedna z najbardziej popularnych, no to generalnie wszystkie sceny, które macie z tego środowiska Tuya w Amazonie, możecie spokojnie sobie uruchamiać właśnie za pomocą tego przycisku, czy to z aplikacji, czy to właśnie za pomocą huba. I innymi słowy, to co podepniecie pod Flica, pod przycisk, wykonuje Amazon, a później przekazuje do Tuyi, potem idzie to do naszego, powiedzmy, domowego routera, tak, czyli kolejność jest taka, idzie to w tą stronę, a potem wysyła te sygnały chociażby, nie wiem, do inteligentnej żarówki, do bramy sterownika, czy do jakiegoś gniazdka elektrycznego. I teraz tak, jakie będziecie mieli możliwości, jeżeli chodzi o pilota z hubem? No to są takie, jakby tutaj można powiedzieć, główne takie, że tak powiem, systemy, z których możecie korzystać. No najbardziej chyba mi się wydaje Alexa jest tutaj istotna. No ale między innymi możecie też wykorzystać ten port podczerwieni i wysyłać na przykład jakieś sygnały, nie wiem, chociażby zapalające światło, czy otwierające jakieś bramy, jeżeli macie taką bramę jakąś na podczerwień albo cokolwiek innego. No jest też SmartThings, więc to są te rzeczy, które można wykorzystać w konfiguracji. Z kolei przy pilocie i telefonie no jest ich dużo więcej. Tutaj nie byłem w stanie tego wszystkiego pokazać, więc teraz będziecie widzieli to na wideo.
No i wracamy do naszej prezentacji. Tu macie też przykład, że wszystkie te generalnie piloty, czy to z aplikacji, czy z huba, korzystają tak naprawdę ze środowiska HomeKita, SmartThings czy Amazon Alexa. Amazon Alexa, jak widzicie, tutaj ja mam akurat podpiętą Tuję i Suplę i to wszystko fajnie śmiga, czyli to wszystko, co działa w Amazonie, możecie uruchamiać przez Amazona, wszystko, co podepniecie przez HomeKita, możecie uruchamiać przez HomeKita i wszystko, co dodacie przez SmartThings, też możecie dodać i uruchamiać przez SmartThings. To jest mega fajna rzecz naprawdę. Dobra, no i teraz co potrzebujecie? Jeżeli chcecie, aby każdy przycisk, ktokolwiek go będzie posiadał, po uruchomieniu uruchamiał jakieś rzeczy, no to potrzebujecie po prostu ten przycisk. Musi być w zasięgu huba, no i musi mieć dostęp do internetu, tak? Ten hub oczywiście. Czyli sobie tu po Bluetoothie łączycie się z hubem i hub wysyła informacje do sieci. I teraz to kosztuje około 750 zł musicie liczyć. No myślę, że to jest drogie, dlatego ten zestaw jest mało popularny. A z kolei jeżeli macie ten zestaw za 250 zł, to musicie pamiętać, że każdy też może użyć tego przycisku. Znaczy zaletą jest to, że możecie każdy jeden przycisk podpiąć do kilka telefonów, czyli w zależności od którym po Bluetoothie będzie połączony, to będzie mógł wykonywać zupełnie inne akcje, a w przypadku huba jest zawsze ta akcja po przycisku jest, po kliknięciu przycisku jest dokładnie taka sama. No i to jest wszystko. No słuchajcie, teraz wracamy do konfiguracji, żebyście zobaczyli, jak to działa. Ok, jaka jest różnica taka podstawowa, jeżeli chodzi o w ogóle wykonywanie akcji tym przyciskiem? To jest tak, jeżeli podepniecie to do huba, czyli macie wersję huba, to będzie działało to w ten sposób, że wszystkie akcje, które będziecie wykonywać, nie wymagają telefonu, ale też wszystkie akcje wykonywane przez ten przycisk będą takie same. A z kolei jeżeli to sobie podepniecie pod telefon, to tak jakby on pamięta ID tego przycisku. Macie to przypisane pod konto, że tak powiem, ogólne użytkownika, ale konfiguracje możecie mieć różne. Czyli zobaczcie, mam na tym samym koncie, tu i tu dwa telefony, podpięty ten przycisk jako już aktywny, ale on będzie wykonywał, zobaczcie, zupełnie inne scenariusze. Tu jest taki scenariusz, a tu jest taki scenariusz. To jest duża różnica, zobaczcie. Tutaj po 5 sekundach zapali się latarka i odpali tutaj na tym telefonie drugim Spotify'a, w sensie jakąś playlistę, którą sobie wybrałem. A z kolei jak nacisnę dwa razy, to odpali się, przepraszam, odpali się też playlista, ale na głośniku, który tutaj mam przed sobą tu.
To jest to, a z kolei jak tutaj będzie ten spięty z tym przyciskiem przez Bluetooth, to po naciśnięciu odpali się w tle aparat i zrobi zdjęcie, uruchomi się playlista na tamtym głośniku, a jeżeli nacisnę dwa razy, to będzie następny utwór. No i dobra, zróbmy to, żebyście zobaczyli. Najpierw łączę się z tym przyciskiem, z tym telefonem i z tym przyciskiem tu. Zobaczcie, raz nacisnę, co się zrobi, odpali się kamera, zrobi zdjęcie i odpali się tam na tamtym muzyka. Żeby nie było, pokazuję, zobaczcie, to jest to zdjęcie, które właśnie przed chwilą zrobię. Jeszcze raz mogę zrobić, patrzcie, cyk. Zdjęcie. Pojawia się następne. Widzicie, zrobił zdjęcie w międzyczasie. Tam słychać muzykę. Dwa razy naciskam. Następny utwór. Zobaczcie. To jest ta playlista. Naciskam dwa razy. Następny utwór, który idzie na tamtym głośniku. Dobra. I teraz zobaczcie, wyłączam Bluetooth i łączę się z tym samym przyciskiem, ale z innym telefonem. Czyli sobie ten przycisk możecie na jednym koncie użytkownika przypisać do wielu telefonów. Już jest spięty i teraz co się wydarzy, jak naciskam? Może mieć też inną nazwę. Zobaczcie, jak nacisnę raz, to zapali się tutaj latarka na 5 sekund i uruchomi się playlista cover, ale na tym telefonie. Tutaj. Tu zobaczcie, jest pauza, nie? Dobra, naciskam. Muzyka idzie z tego telefonu. A z kolei jak nacisnę dwa razy, to uruchomi się na GG, czyli na tamtym głośniku. Zobaczcie, naciskam dwa razy, czyli zapala się inna playlista na innym. To mogę oczywiście sterować też tą playlistą, jak widzicie. I mogę ją wyłączyć. Dobra, i teraz no, generalnie taka jest różnica podstawowa, ale zobaczcie, ile tu macie funkcji generalnie. Jest ich dużo więcej właśnie ze względu na to, że łączy się z telefonem, jest dużo więcej tych funkcji, które może wykonywać telefon. No macie te popularne jakieś takie. Tu są sterowanie światłem, tu jest smart home. Dla mnie Alexa wystarcza, bo generalnie to, co wszystko mam spięte do Alexy, to on potrafi uruchamiać. Media, kontrola telefonu, zarządzanie czasem, tu jakiś fitness, czyli Runkeeper i Strava, komunikacja, czyli nie wiem, wysyła SMS-y po kliknięciu, nie wiem, zaczyna dzwonić do kogoś i tak dalej. A jeszcze jakieś dodatkowe, jak widzicie, fake call, czyli możecie po naciśnięciu, że próbuję do Was zadzwonić niby, że jesteście na przykład, nie wiem, że musicie wyjść, więc to taki trochę na ratunek. Zaawansowane to tutaj macie z takich ciekawostek na pewno triggery tutaj tej aplikacji. Możecie dodawać różne inne rzeczy, typu, nie wiem, opóźnienie i tak dalej. Wszystko to jest jakby dostępne właśnie, to jest dużo więcej na tym telefonie, w sensie jak macie telefon.
Dobra, teraz za chwilę usunę generalnie ten przycisk, pokażę, jak go szybko dodać, bo jest to banalnie proste. Ok, jak dodać nowy przycisk do samego telefonu? Pamiętajcie, że możecie dodać ten sam przycisk do dwóch różnych telefonów i skonfigurować je w ten sposób, że będą zupełnie co innego robić. Na jednym koncie oczywiście. Robię tak, konfigurujemy, czyli dodajemy przycisk, klikamy i trzymamy, aż pojawi się tu informacja o tym, że został skonfigurowany i dodany. Jak widzicie, trwa to dosłownie 10-15 sekund. Nadaję mu nazwę zdrowie ZZT, żeby było łatwiej znaleźć go na liście, bo jako ostatni. Innymi słowy, teraz muszę ustawić, co się wydarzy, jak nacisnę raz, dwa razy lub przytrzymam, czyli robię push, uruchomię Alexę i save. I teraz pokażę to na przykładzie Alexy, czyli sobie, jak nacisnę teraz ten jeden przycisk, to uruchomi się jakaś, że tak powiem, nowa rutyna. I tu widzicie już Alexa pojawił się komunikat, że Alexa dodał już to urządzenie do dostępnych. I teraz wchodzę, słuchajcie, do Alexy. Jak to skonfigurować? Wchodzicie w więcej, zwyczaje, tu wybieracie nowa rutyna. I teraz tak, kiedy uruchomię, czy tam nacisnę ten przycisk i on będzie w Smart Home. Będzie na samym końcu, podałem mu właśnie taką nazwę ZZT Push, czyli kiedy ZZT Push is pressed, czyli kiedy ten przycisk jest naciśnięty, co ma się wydarzyć. No i tutaj zrobię, że jest Smart Home, wybiorę sobie światło i wybiorę sobie, że zapali się po prostu światło, które tu mam nad tym biurkiem. I robię next, czyli innym sobie. Po naciśnięciu ma się po prostu zapalić ta lampka. Możecie oczywiście tutaj dodać kolejne akcje i tak dalej. Więc to jest to, że no, nieograniczona ilość jakby tych zdarzeń, które się ma wykonywać. Tak samo, jeżeli tutaj, jeżeli chodzi o tą rzecz, nie musicie zostawić tylko i wyłącznie na tym, możecie dodać kolejną jakąś rzecz, która ma się wykonać w momencie, kiedy naciśniecie przycisk. Teraz zobaczcie, naciskam na ten przycisk i od razu zapala mi się światło, tak? Czyli możecie sobie tutaj jakąkolwiek inną rutynę w Alexie ustawić i ona też będzie działać. Mogę też oczywiście ustawić sobie, że kiedy nacisnę, to się, nie wiem, włączy, wyłączy, jeszcze, nie wiem, latarka chociażby na 5 sekund, czy tam na 5 sekund, no okej. Alexa, Alexa, turn off the light. Wyłączyłem i zobaczcie, teraz powinna się zapalić latarka i włączyć się też górne światło.
Tak, widać, zapaliła się. Więc w ten sposób tworzycie po prostu kolejne, nie wiem, scenariusze. Robicie to samo dla dwukliku i dla przytrzymania guzika. I tak jak wcześniej wspomniałem, jeżeli skonfigurujecie sobie jeszcze raz ten sam przycisk po prostu tu, zresztą zobaczcie, wyłączam tutaj Bluetooth i ten sam przycisk był też dodany wcześniej na tym telefonie drugim, ale na tym samym koncie. I teraz jak nacisnę ten przycisk, to on będzie robił zupełnie inne rzeczy, tylko muszę włączyć Bluetooth. I teraz się połączy z tym przyciskiem, czyli sobie tam było skonfigurowane, że robi zdjęcie i uruchamia tutaj muzykę. Co słychać? Zobaczcie, podgłosimy. Robię pauzę i jeszcze raz wracam. Zobaczcie, przycisk zrób zdjęcie i uruchom playlistę, a dwukrotne kliknięcie to jest następny utwór z playlisty. Raz klikam, robi zdjęcie, uruchamia muzykę, dwuklik, następny utwór. No i w ten sposób możecie postępować i tworzyć po prostu kolejne, kolejne i kolejne gdzieś tam warianty. Wszystko zależy, co potrzebujecie. Według mnie mega fajna, że tak powiem, opcja. No jedyny, tak jak wcześniej gdzieś tam wspomniałem, cena tego jest dość wysoka i myślę, że to odstrasza. Poza tym ta konfiguracja, jeżeli się trochę nie jest człowiek na bieżąco, to może się trochę być przerażająca i dlatego może ludzie z tego też aż tak bardzo nie korzystają. To wszystko, dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się, cześć!
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!